Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszną surówkę idealną do obiadu. Jak zawsze na początku nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału, kliknijcie dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Potrzebujemy czterysta gramów białej kapusty. Jeżeli nie jest to już młoda kapusta, można ją wygnieść w dłoniach z odrobiną soli. Następnie dodajemy jedną małą marchewkę, ścieramy ją na tarce na drobnych oczkach. Następnie dodajemy jedną małą cebulę, małą puszkę kukurydzy, dwie łyżki oleju. Ja mam akurat taki z ziołami, ale może być dowolny. Do tego sól oraz pieprz do smaku. Na koniec jeszcze dwie łyżki posiekanego świeżego koperku. Wszystko razem mieszamy i nasza surówka będzie gotowa do podania. Ekspresowa, smaczna i prosta w przygotowaniu. Przygotujcie koniecznie. Oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a za dzisiaj Wam dziękuję i pozdrawiam.